Jeśli chodzi o leczenie onkologiczne, wiemy, że już nie tylko lokalizacja guza, ale także stopień zaawansowania nowotworu i obecność mutacji genowych, na przykład w raku płuca, sprawia, że wdrożenie leczenia może być mniej lub bardziej skuteczne. Co to oznacza, zważywszy, że takie kompleksowe profilowanie genomowe nie jest jeszcze powszechnie dostępne dla polskich pacjentów?
No to praktycznie jest przyszłość, jeżeli chodzi o diagnostykę i leczenie, spersonalizowane leczenie do każdego pacjenta i tutaj musimy na pewno iść w tym kierunku.
Mam nadzieję, że kolejny rząd podejmie się tego wyzwania, ponieważ my mamy bardzo duże instrumenty jako państwo. Możemy na przykład wykorzystać fakt, że pracownicy muszą mieć badania profilaktyczne robione co jakiś czas. Podczas tych badań każdemu pracownikowi można zorganizować pełen panel badań, które będą odpowiednio dostosowane do jego wywiadu, do jego historii choroby, do historii choroby jego rodziny i w ten sposób wyłapywać choroby na wczesnym etapie.
Od genetyki zależy sposób leczenia i procent uzyskanych wyleczeń, a zatem poprawa w diagnostyce genetycznej jest niezbędna. To jest takie podstawowe ABC, którego myśmy się dobili w onkologii dziecięcej i naprawdę dzieci są stratyfikowane w różnych nowotworach w zależności od tego, jakie mają zmiany genetyczne.
Jesteśmy jedynym właściwie krajem w Europie, w Unii Europejskiej, który ma najwięcej ilość zgonów, na przykład z powodu raka piersi. My jesteśmy jedynym państwem w Unii Europejskiej, który ma najwięcej zgonów z powodu raka gruczołu krokowego.
Zapobieganie powstaniu tych chorób i rozwijaniu się tych chorób prowadzi do ogromnych oszczędności, zarówno jeśli chodzi o system ochrony zdrowia, jak i o system pracy, ponieważ ci ludzie dłużej zostają na rynku pracy, chętniej zostają rodzicami.
Wiemy też, z drugiej strony patrząc na to tej finansowej, że nakłady na diagnostykę molekularną to jest 0,5% bodajże nakładów na leczenie nowotworów ogółem. Zwiększenie tych nakładów na jakie realne korzyści się przełoży dla pacjentów?
Znaczy ono na pacjentów to przełoży się oczywiście na to, że będą wyleczeni w większym odsetku, będą mieli poprawę jakości życia i na pewno to jest warte każdych pieniędzy.
Jak bardzo jest to pilne, jeśli chodzi o tę perspektywę polskich pacjentów, bo mamy przecież dane związane chociażby z Krajowym Rejestrem Nowotworów, które nam pokazują pewne zjawiska.
Ja sama jestem po dwukrotnym nowotworze złośliwym, w związku z czym jestem w stanie powiedzieć, że nie ma moim zdaniem zbyt wielu pilniejszych rzeczy. To znaczy z jednej strony to jest naprawdę radykalne dofinansowanie, ale te pieniądze muszą mieć konkretne przeznaczenie. To właśnie muszą być badania diagnostyczne, to właśnie musi być profilaktyka po to, żeby wyłapywać choroby na wczesnym etapie. Mi udało się wyłapać na wczesnym etapie, dlatego jestem tutaj. Jestem w stanie być polityczką, być mamą.
Jeszcze parę lat temu wydawało się, że profile leczenia są ustandaryzowane, że właściwie w każdym ośrodku w kraju ten profil leczenia, czy chemią, czy radioterapią jest taki sam. Okazuje się, że jednak możemy dotrzeć do każdego pacjenta osobno, zbadać jego właśnie genom, zbadać jego składniki i spersonalizować nawet leczenie do konkretnego pacjenta, także to jest bardzo, bardzo potrzebne.